Całe C O czyta Korczaka.
dwunastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Mały przegląd. Reforma szkolna. W szkołach potrzebne są lustra. Lustro jest takim samym sprzętem jak stół do pisania, ławka do siedzenia, wieszadła na palta. Brak luster w szkołach jest kłamstwem. Lustro nikogo nie zepsuło. Kto ładny, wie i tak, że ładny. Kto się lubi stroić, lustro znajdzie. Na dziewczynkach znam się mniej, więc napiszę tylko, do czego potrzebne są lustra w szkołach męskich. Po pierwsze, w oko wpadła mucha albo węgielek. Sam łatwiej wyjmie, a jak nie ma lustra, musi prosić kolegę i ten mu niezgrabnie wyjmuje. Dłużej trwa, a chce się bawić i musi go szukać. Po drugie, uderzył się w głowę i chce zobaczyć, czy ma duży guz, bo w domu znów powiedzą, że łobuz. Po trzecie, ma zawalaną atramentem twarz lub tuszowym ołówkiem, więc chce poślinić chusteczkę i umyć. Po co ma tracić czas i ślinienie, żeby wycierać, gdzie nie ma nic? Albo żartują, że zawalany, a wcale nie. I to złości. Po czwarte, płakał, a nie chce, żeby w domu poznali. Pewnie jeszcze jest lustro do czegoś potrzebne, ale jeden człowiek wszystkiego nie może wiedzieć. Aleksandra Czetwertyńska, Filmoteka Szkolna.